Co ja najlepszego narobiłem? Zostałem z ciapkiem, ale co ja nim zrobię? Talerzówka? Raczej tego nie pociągnie. Pług to samo, kultywator też nie. Trzeba będzie coś wykombinować, może sześćdziesiątkę kupić? Nie wiem, ciężko mi stwierdzić teraz, ale ze człowiek był na tyle głupi, że nie spłacał kredytu. Ale dobra, bo się z wami nie przywitałem. Witam was w kolejnym odcinku Młodego Gospodarza. Jak widzicie, skrzynia załadunkowa nie jest pełna, bo przód do przodu podnosi. A co tu będzie siane? Będzie siany, jęczmień, ozimy. Zobaczymy, jak on sypać będzie, bo możliwe, że bardzo dużo go sypnie. No ale jak tu jest największy kawałek, to nie ma co się dziwić. Może dwie przyczepy będą. Zresztą będą żniwa, to się dowiemy, nie ma co spekulować, bo może być susza, gradobicie. Nigdy nic nie wiadomo. A jak cena będzie słaba, to wiadomo, że opłacać też się nie będzie. Wracając jeszcze do osiemdziesiątki, nie spodziewałbym się, że tak szybko mi ją zabiorą. Wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, a jednak okazało się, że nie idzie. Nie wiem, co teraz będzie się działo na gospodarce. Może kupię jakiś inny ciągnik. Zobaczymy, ale trzeba działać szybko, bo na wiosnę najpóźniej będzie już potrzebny. Nic nie wskazywało na to, że zostanę z jednym ciągnikiem. Los jednak potrafi płatać figle, zresztą tu wszystko jest nieprzewidywalne. Teraz, żebym tylko o przyczepę nie zahaczył, bo będzie jeszcze bardziej ciekawie. Ale dobra, nic się nie stało. Można siać dalej.
I tak to zleciało. Trochę czasu to zajęło, ale jest. Jęczmień posiany. Czas teraz wracać na dom. Będę wracał ma wstecznym, ale nie. Skrzynia mi się nie zakleszczyła. Po prostu po przyczepę nie będę jechał drugi raz. Jazda na wstecznym ciapkiem, bo biegi się zablokowały i ojciec nie umie odblokować. Kręcił wodzikami i gówno to pomogło. I jedzie teraz dwa i pół kilometra na wstecznym do domu. Jestem ciekaw, czy ktoś tutaj w Szpakowie kiedyś takie coś zrobił. Myślę, że ktoś mógł to robić, ale pewności nie ma. Zobaczymy, co przyniosą następne dni. Trzeba będzie kupić nawóz, aby jeszcze przed zimą nawieść pola. A na wiosnę może sianokiszonkę z żyta zrobimy. Więc ja dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego.